To, że Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D pozamiatał na rynku, jeżeli chodzi o wydajność w grach, każdy chyba już wie. Do mnie też wprawdzie przyjechał sample na premierę, niestety nie wyrobiłem się z jego testami, ale dziś mam dla Was bardzo ciekawy i bardzo praktyczny test. Mianowicie sprawdziłem, czy warto ten procesor kupować do grania w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. I żeby było ciekawiej, to nie zrobię testów na jakiejś bardzo wydajnej karcie graficznej, a właśnie karcie, która pod tą rozdzielczość jest przeznaczona. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D to niewątpliwy król wydajności, jeżeli chodzi o gry. No ale wiadoma sprawa, że wszystkie testy premierowe robione były w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p z bardzo wydajnymi kartami graficznymi, bo tak testuje się procesory, żeby po prostu wykazać różnicę pomiędzy nimi i żeby sama karta też nie była wąskim gardłem. W innym przypadku takie testy nie miałyby sensu. No ale co, gdybyście chcieli kupić, powiedzmy, procesor pod rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści p? Czy warto też tym Ryzenem się interesować, czy być może warto wybrać troszeczkę niższy model, jak powiedzmy Ryzen siedem tysięcy siedemset lub też Ryzen siedem tysięcy sześćset? Bo jak wiadomo, im wyższa rozdzielczość, tym mniejsze znaczenie procesora. Żeby było ciekawiej, to dorzuciłem jeszcze do zestawienia Intela i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K. Powiecie pewnie, dlaczego nie nowego Core Ultra dwa osiem pięć K. Jak wiadomo, te procesory wypadają dość kiepsko w grach, średnio osiem procent słabiej od poprzednika i nie sądzę, żeby ktokolwiek pod kątem gier tymi procesorami się interesował. Stąd też taki, a nie inny wybór. Oczywiście trzeba mieć na uwadze to, że czternasta generacja procesorów Intel miała problemy ze stabilnością, ze zdegradowaniem się. Wprawdzie wyszły nowe biosy z nowymi profilami, no ale tak naprawdę jeszcze troszeczkę czasu upłynie, zanim dowiemy się, czy to faktycznie działa tak, jak należy. Testy, które za chwilę zobaczycie, wykonałem na R T X cztery tysiące siedemdziesiąt Ti Super, czyli karta no, przeznaczona właśnie do rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. Będzie dziewięć gier, oczywiście dobranych tak, aby jak najbardziej leżały na procesorze, czy też miejscówki w tych grach zależne były w dużej mierze od jednostki centralnej. Ponieważ szanuję Wasz czas, nie będę przedłużał i jedziemy od razu z konkretami. Nie będę się za bardzo skupiał na wydajności Intela czternaście tysięcy dziewięćset K, bo nie on jest głównym bohaterem odcinka. Powiem tylko, że wydajność tego procesora jest niemalże identyczna jak Ryzena dziewięć osiemset X trzy D. Co do różnic pomiędzy Ryzenem X trzy D a pozostałymi, to wahają się one od jednego do nawet ponad szesnastu procent w ekstremalnych przypadkach, takich jak choćby Far Cry sześć. Nie jest to mało, ale patrząc na przykład na średnie klatki w tym tytule, które oscylują na poziomie stu czterdziestu trzech, mówimy o mega płynnej rozgrywce i raczej różnicy dwudziestu pięciu klatek nie odczujecie. Poza średnim klatkażem warto też zwrócić uwagę na minimalny, który na słabszych prockach w kilku skrajnych przypadkach potrafi wynosić pięćdziesiąt, a nawet sześćdziesiąt F P S ów mniej w porównaniu do Ryzena X trzy D. I o ile w grach takich jak Shadow of the Tomb Raider czy też Far Cry sześć nie będzie to robiło zbytniej różnicy, o tyle na przykład w C S dwa już może, ale to raczej u graczy pro aniżeli niedzielnych.
Zerknijcie jeszcze na wykres z poborem energii całych zestawów. Tutaj jak widać prym wiedzie Intel niestety w tym negatywnym znaczeniu i pobierał on o ponad sto trzydzieści watów więcej względem Ryzena dziewięć osiemset X trzy D. A ten znów wypadł lepiej nawet od Ryzena siedem tysięcy sześćset. Być może różnice są znikome, ale biorąc pod uwagę wydajność zasługuje to na wyróżnienie. No dobrze, widzieliście już wyniki wydajności, zatem teraz warto odpowiedzieć sobie na pytanie, które zostało zadane na początku tego filmu. Czy warto kupować Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D do rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p? Moim zdaniem kompletnie nie ma to sensu. Oczywiście różnice pomiędzy procesorami, czy to siedem tysięcy siedemset, czy też siedem tysięcy sześćset są, aczkolwiek nie są one duże. W przypadku Ryzena siedem tysięcy sześćset jest to sześć i pół procent i w przypadku siedem tysięcy siedemset około cztery i pół procent. No i warto dodać też, że wpływ na ten średni wynik miały tak naprawdę trzy gry. Był to Far Cry sześć, Hogwarts Legacy, jak i C S dwa. A w pozostałych przypadkach te różnice były wręcz marginalne. I teraz pewnie niektórzy z Was powiedzą, no okej, ale w takim Far Cry sześć mamy prawie dwadzieścia pięć klatek różnicy pomiędzy Ryzenem siedem sześćset a dziewięć osiemset X trzy D. No oczywiście jest tam taka różnica, ale czy te dwadzieścia pięć F P S-ów przy takiej grze cokolwiek Wam da, czy poczujecie różnicę? Tak czy inaczej w każdej grze, nawet na Ryzenie siedem tysięcy sześćset mieliście grubo powyżej stu F P S-ów średnio. Oczywiście trzeba też wziąć pod uwagę ten minimalny F P S, czyli jeden procent low. W niektórych przypadkach te różnice były naprawdę spore. No jeżeli na przykład gracie w gry sportowe i gracie zawodowo, no to powiedzmy te sześćdziesiąt F P S-ów pomiędzy tymi dwoma procesorami, no może mieć jakieś znaczenie. Aczkolwiek no też nie dajmy się zwariować, bo pod uwagę trzeba wziąć też cenę tych procesorów i różnica pomiędzy powiedzmy Ryzenem siedem tysięcy sześćset a dziewięć osiemset X trzy D to ponad tysiąc pięćset złotych. Także naprawdę sporo i ta kasa zostaje u Was w kieszeni. Co do porównania Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D z Intelem czternaście tysięcy dziewięćset K, gdybyście już się na topowy procesor do tej rozdzielczości jednak zdecydowali, no to można powiedzieć, że procki idą niemalże łeb w łeb. Jedna jakaś tam zauważona różnica była na korzyść Intela w C S dwa, aczkolwiek przy tym klatkarzu no to też nie zrobi praktycznie żadnej różnicy. I jeżeli byście wybierali pomiędzy tymi dwoma procesorami, no to dla mnie wybór jest oczywisty. Ryzen dziewięć osiemset X trzy D, który jest być może o dwie stówki droższy, ale macie platformę, która cały czas będzie jeszcze rozwijana. Niestety podstawka pod Intel czternastej generacji jest już martwa. No i druga sprawa, że jednak Intel czternastej generacji mają tam jakieś swoje problemy, czy one zostały rozwiązane, czy też nie, no to dopiero czas pokaże. Swoją drogą, jeżeli szukacie komputera pod Wasze potrzeby, to zapraszam Was na moją stronkę z polecanymi zestawami komputerowymi. Tam każdy powinien znaleźć coś dla siebie w zakładanym budżecie. Jedyna uwaga to w zestawach z Ryzenem siedem tysięcy osiemset X trzy D, jak już pojawią się stany magazynowe Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, po prostu te procesory podmieńcie. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle. Mam nadzieję, że tym filmem Wam pomogłem i teraz wiecie, jaki procesor wybrać. Gdybyście chcieli jeszcze inne testy Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, powiedzmy w rozdzielczości cztery K, ale już w połączeniu z kartą graficzną do tego przeznaczoną, czyli R T X-em cztery tysiące dziewięćdziesiąt, w porównaniu do Intela Core Ultra dwa osiem pięć K, czy też Intela czternaście tysięcy dziewięćset K i w porównaniu do słabszych jeszcze procesorów, choćby Ryzena siedem tysięcy siedemset, czy też siedem tysięcy sześćset, to dajcie znać w komentarzu i z pewnością, jeżeli będziecie zainteresowani, coś takiego dla Was ogarnę. Na dzisiaj tyle, jak mówię, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam, hej!